Hej kochani, dam wam nowy przepis na leczo z dyni. Bardzo dobre, polecam. Więc jeżeli macie kartki, to sobie zapisujcie. To jest tak, jedna dynia średnia, kroimy je w grube kostki. Dodajemy do tego kiełbaskę wędzoną, pomidor, ogórek korniszon, ogórek zielony, przyprawa bazylia, przyprawa włoska, oregano, sól, pieprz, wegeta. To wiadomo musi się nam ugotować. To nam się ugotuje, będzie się nam gotowało, dochodziło do siebie. Sprawdzamy to, czy dynia jest miękka. Jeżeli dynia jest miękka, to, kochani moi, dodajemy troszeczkę keczupu do tego i mieszamy. Po zrobieniu to wychodzi w taki, kochani, mój sposób. Pokażę Wam. Taki to ma kolor. No troszkę nam zaparowało. Naprawdę. Szybkie, dobre, smaczne. Dla rodziny, dla znajomych. Dzięki, pa!